Witam w kolejnym odcinku z Metal Gear Solid Phantom Pain. trzydziesta szósta chyba misja przed nami, tak mi się zdaje. Zaraz sprawdzimy sobie to, moi drodzy. Mission list.
Please select a mission.
trzydziesta szósta. Total Stealth, Footprints of Phantoms. To już też robiliśmy.
Mission accepted.
I tą misję już też wykonywaliśmy. Jest tylko jeden miejsc, jedno miejsce do zrzutu. Słuchajcie, czekajcie. Zrobimy sobie tak. Zaaplikujemy sobie bazukę. Mam tutaj dwa. Dwie bazuki. O, to jest chyba już troszeczkę grubszy kaliber, co? Chociaż niekoniecznie. Ta ma większy damage. Penetracja. E, wygląda na to, że ta jest chyba lepsza jednak. Dobra, weźmiemy sobie tą. E, I to wszystko. Quiet może być, ona się może tam nawet przydać e, przy tej misji. Po prostu będziemy musieli rozwalić cztery mechy, cztery małe mechy, D-Walkery. Kiedyś właśnie też to robiliśmy już. Z tym, że no wiadomo, teraz troszeczkę ci żołnierze będą pewnie bardziej opancerzeni, bądź będzie ich po prostu więcej w tym miejscu. Na tym tylko polega ta różnica. Ale mówię, te misje zaczynają być dosyć powtarzalne. Faktycznie ktoś tam pisał, że po pierwszym epizodzie zaczyna się to wszystko tak powtarzać. I faktycznie tak się zaczyna tutaj dziać. Spróbujemy, no może zrobimy to po cichu. Chociaż jakbym sięgnął, słuchajcie, z bazuki. Tylko że one będą uciekać.
Boss, this contract comes from the People's Movement for the Liberation of Angola, also known as the M P L A.
Jeśli nie wysadzę wszystkich naraz, no to będą uciekać.
The P F at Ditadi Abandoned Village has been supplied with Walker gears. Your job is to eliminate them all. Destroy them, extract them, whatever you see fit. This just might get us closer to the Walker gear supplier, Cypher. Good luck, boss.
Okej. sześćset metrów, jeszcze troszeczkę podjedziemy, słuchajcie. To jest chyba tamta góra nawet. Tak mi się zdaje. Nie, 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 co ja mówię. To jest tutaj, gdzieś w tym kierunku. A no tak, to jest ta góra. O właśnie. <laughs> To jest właśnie tam.
Map has been updated.
Kunia nie wziąłem. Ojejku. Zapomniałem całkiem, że jak Quiet jest, no to niestety kunia nie ma. Trudno. Już się przebiegnę ten kawałek. Wydłużę przynajmniej odcinek. <laughs> Bo i tak ostatnio są dosyć krótkie.
Tu chyba nawet są żołnierze także.
Analysis complete.
Ale nie będę się nimi zajmował, wiecie co? Bo to nie jest naszym celem. Tylko wezmę...
Caution, rain approaching.
Zawołam ją. Wejdę tędy. No nie gadaj. Dobra. <laughs> Jednak wesz-, jednak wszedłem. No i to już jest niedaleko. siedemdziesiąt, pięćdziesiąt metrów, zobaczcie.
Enemy presence detected. The map has been updated. You have arrived at your destination.
Spróbujemy tak samo jak ostatnio, słuchajcie, od tej prawej strony troszeczkę zacząć.
The targets have been deployed to that outpost. Find and eliminate all of them.
Okej. Zaraz to wykonamy.
Analysis complete. Analysis complete.
Dobrze, moi drodzy, słuchajcie, musiałem tu zrobić <laughs> lekkie cięcie, ponieważ okazuje się, że faktycznie trzeba to zrobić wszystko po cichu.
Analysis complete.
I tu jest ta trudność. E, nie może nas nikt zauważyć, ponieważ automatycznie misja będzie niezaliczona.
Analysis complete.
Więc muszę się prześliznąć. Niezauważony. Okej. Całkowicie wiecie co? No zaczniemy od tej strony.
Target destroyed. Excellent work.
Dobra. Super. Dwa poszły.
That's the way.
Póki mnie nie zobaczą, to będzie dobrze. Spróbuję, wiecie co, powybijać ich wszystkich. To dzięki Quiet.
Będę się troszeczkę przemieszczał. Okej, jest dobrze, jest dobrze. Dobrze by było, jakby właśnie ściągnęła tych koło tego mecha. Chociaż czekajcie, ci wszyscy teraz pobiegli tu, spróbuję tam się dostać. Spróbujemy się tam dostać. Kukła, kurczę, już się wystraszyłem. Nikogo tu nie widzę.
Weather, weather will clear shortly.
Na razie chyba wszyscy, wiecie co, pobiegli właśnie tam za Quiet. Okej, dobrze jest. To tu w takim razie podłożymy ładunki. Jeszcze może tutaj jednego. Wycofam się stąd.
Great. No targets remaining. Your objective's complete.
I to wszystko.
Exfiltrate out of the hot zone by chopper or on land.
Mission info has been updated. The map has been updated.
I to wszystko, moi drodzy. Spadamy. Misja dosyć prosta. Quiet może tutaj być bardzo fajną postacią, która odwraca uwagę. Dobrze, że właśnie wszyscy polecieli w jej kierunku. Ja miałem wtedy właśnie wolną rękę. No i to wykorzystaliśmy. Jeszcze kawałek.
Please select a landing zone. Heading to Mother Base.
Halt! Yeah, you see that? Now that's discipline. Following orders like a real diamond dog. Soon he'll be... No, stay! Stay! Dee Dee! Go! No, maybe not yet. But soon. Soon.
Dobra, kończymy w tym miejscu. Jeśli wam się odcinek podobał, zostawcie łapkę i zapraszam was na kolejne. Trzymajcie się, cześć!